Dobra mordy, jesteśmy ogólnie w Madrycie, co nie? Jak Madryt to wiadomo, F C Barcelona. Jesteśmy w centrum Madrytu i patrzcie na to. Tu jest małpa. Małpa. Hey, I want also monkey. Monkey. Małpa. I love it. I love it, bro. <laughs> Hey, mordy! Madryt! Woo! Madryt! Jesteśmy w Madrycie i się udajemy pod stadion ba... E, kurwa, nie Barcelony. Miałem nie przeklinać. I się udajemy pod stadion Real Madryt. Eee! Taka wariacja, panowie. No, ogólnie przyjechałem teoretycznie do Madrytu dla tej jednej dziewczyny, co wam mówiłem e, ostatnio. No ale wiecie jak jest. Nawet się nie spotkaliśmy. Poznałem inne dziew- inną dziewczynę. Spędziłem z nią cudowny dzień. I była... Spałem w hostelu i była ze mną w pokoju. Wiecie o co chodzi. <laughs> I kurwa, powiem wam wariaty, że czuję się tak rozbity. Jestem po prostu tak rozbity, że to masakra. Emocjonalnie. Ja wydałem moje ostatnie pieniądze, które miałem na czarną godzinę. Wyjebałem dzisiaj na bilet do Malagi, na pociąg, siedemdziesiąt euro. siedemdziesiąt euro, bo wiedziałem, że autostopem stąd nie, nie, nie odjadę. Po prostu, nie? Więc kupiłem bilet, bo jak już ma, moja głowa ma bilet, to już wsiądę do tego pociągu, a potem to już się, potem już się będzie działo, co się będzie chciało. Ale po prostu jest mi tak przykro, rozumiecie? Ja jestem jebnięty, bo zamiast to się cieszyć, że spotykam kobiety, nie? I zamiast się cieszyć, że spotykam tyle kobiet, korzystam sobie, że tak powiem, i one nic ode mnie nie chcą. Jestem trochę dla nich zabawką w sumie, czuję się jak dziwka. Ale zamiast się w sumie z drugiej strony cieszyć, że smakuje rozkoszy z całego świata, to ja głupi przeżywam, że one nic ode mnie nie chcą właśnie, nie? Że one chcą tylko spróbować, jak smakuje Polska i, i to wszystko. I nic więcej ode mnie nie chcą, bo teoretycznie w ciągu siedmiu dni miałem trzy zajebiste dziewczyny. I powinienem się cieszyć z tego, mieć bekę i sobie iść dalej, nie? A ja przeżywam, nie? Tak mi się chce płakać, bo znowu jestem sam, znowu idę w nieznane, to jest akurat zajebiste. Ale znowu żadna kobieta nic ode mnie nie chce, co nie? Coś tam się wydarzyło i koniec. No, ale co, co zrobię, co nie?
Zaraz poznam inną i się zakocham w innej. Ja jestem lovelas trochę. Wiecie jak jest. Przyjechałem z nadzieją, że się spotkam z tą dziewczyną z Barcelony, co tu przyjechała, z Nowego Jorku. Ona nie spotyka się ze mną. Poszedłem bez kamery, całą, cały Madryt obszedłem. Może nie cały, ale dużą część Madrytu obszedłem. Nic nie nagrałem. Mówię, dobra, na drugi dzień sobie pójdę ponagrywać. Wychodzę, patrzę, dziewczyna wysiada z taksówki. Mówi do mnie hej. Ja mówię hej. I ona do mnie, skąd jesteś i tak dalej. I mówi, że z Nowego Jorku jest. Ja mówię, o fajnie. <laughs> I ten, i sobie gadamy i no, i potem okazało się, że mamy razem pokój i w ogóle cały dzień spędziliśmy razem i znowu nic nie nagrałem. I dopiero dzisiaj tak naprawdę nagrywam dla was coś. Ej, słuchajcie tego. Wczoraj poszliśmy na dyskotekę w trójkę. Mnie nie wpuścili, bo miałem spodenki. Akurat szacunek dla nich, bo one chciały zrezygnować. Ja powiedziałem, idźcie, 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 idźcie. O piątej, dobra, wracam do tego, śpię w tym hostelu, o piątej mnie budzi ta typiara i gadam sobie z nią i ona mówi, że się przelizała z jakimś typem tam, nie? Wcześniej ze mną coś robiła, a potem się przelizała z jakimś typem w klubie. Mówię, ja pierdolę, nie? Tak mi się przykro zrobiło, że już nie mogłem spać. Z rana wypierdoliłem stamtąd w pizdu. Jest mi w kurwę przykro. I się czuję jak taka dziwka, kurwa, nie? Czuję się jak taka, źle słowo, nie? Ale wiesz, czuję się jak taki, nie wiem, wykorzystany, co nie? Stwierdziłem, że skoro ona mnie tak potraktowała źle, bo mnie potraktowała źle, trochę mnie wykorzystała seksualnie i się czuję wykorzystany, no i budzę się rano, patrzę, ona ma Red Bulla, nie? Zajebałem jej tego Red Bulla. <laughs> Patrzcie na to. <laughs> Zajebałem jej Red Bulla. Mówię, chuj tam, niech płaci, jak mam być, jak mam być jak prostytutka, to niech płaci, kurwa, chociaż Red Bulla, nie? No. No to jej zajebałem. Barcelona w Madrycie. Robert, widzisz? Nawet w Madrycie cię godnie reprezentuję, także odpisz mi na Instagramie w końcu i się spotkajmy. Koniec miłości w moim życiu. Od teraz jestem oschły jak kamień. Już nigdy nie dam żadnej kobiecie poznanej tak szybko miłości. W ogóle żadnej nigdy nie dam. Już od teraz jestem twardym jak skała jestem, nie? Jak jakieś pojawią się, to ja je będę wykorzystywał i będę je zostawiał. I nawet im nie dam Instagrama ani nic. Po prostu wykorzystam i powiem adios. I to wszystko, co nie? I tak będę teraz robił, wariaty. Bo na początku myślałem, żeby zrezygnować w ogóle z kobiet, że jak się do mnie odzywają, to będę im mówił nara. Ale teraz to przemyślałem, że po prostu dam im to, co one mi dają. Ja wiem, że to jest błędne koło myślenia, ale mam to w dupie. Ale muszę wam się przyznać, że mam ogromną słabość do kobiet. A ja wiem, że to powiecie, o, to każdy facet ma, każdy facet ma. No nie, ja mam kurewską słabość do kobiet.
Niesamowitą słabość. Ja czasami potrafię moje całe życie dostosować pod jedną kobietę na jeden moment, żeby mieć jeden moment. Rozumiecie? A potem idę, poznaję inną i już wow, lepsza. <laughs> Albo coś, no. No i tak jest, widzicie, te pierwsze opowiadam wam, o Jezus, tak się zakochałem, zauroczyłem i w ogóle. Spotykam na drugi dzień następną, znowu wam to opowiadam, teraz znowu i tak w kółko, nie? I za każdym razem czuję rozczarowanie miłosne i czuję ten ból w środku, który wy znacie też. Ten taki, wiesz, w brzuchu taki ból, taki smutek, taka rozpacz i nostalgia połączona w jedność. Niszczy mnie od środka. Niczym, nie powiem co. Niczym rak jelita. Ja w ogóle zauważyłem z tego, co z nimi też rozmawiałem, że w Nowym Jorku ludzie są tacy, że mają swój styl i to jest swój styl. Swój styl i to jest styl. No i na przykład, jeżeli chodzi nawet o ubrania. On ma swój styl, on nie ubierze się inaczej. To nie ma tak jak u nas, że raz ubierzesz się ładnie, raz brzydziej, raz dres, raz spodnie jeansowe, raz garnitur. Oni tam mają swój styl i w swoim stylu się ubierają. I oni w swoim stylu się poruszają, w swoim stylu mówią i w swoim stylu żyją. I mają zamknięte głowy w swoim stylu. Dlatego potem takie dziewczyny poznają kogoś z Europy i myślą, że my jesteśmy tacy sami. I że też mamy po prostu swój zamknięty umysł. Tylko że my nie mamy zamkniętego umysłu, szczególnie my, Polacy. To, co one widzą, to my tak naprawdę dajemy im skorupkę. A jak ją obierzesz, to jest jajko. Białe. Coś nowego. I jeżeli jeszcze to jajko obierzesz, to jest żółtko. Piękny środek. A jeżeli otworzysz to żółtko, to się wyleje morze miłości. Rozumiecie? I one tego nie wiedzą, co to jest odkrywanie i tak dalej. Dlatego one nie doceniają. Kurwa, jak to są takie debile, geografii nawet nie znają. Ja nie znam geografii, się wstydzę. To, co ja znam, to, co ja znam geografię, to ja się wstydzę, bo znam ją chujowo. Ale to, co oni znają, to ja jestem, kurwa, Albert Einstein. Rozumiecie to? Przy nich. Przy tych z Nowego Jorku. Mówię o facetach i kobietach, bo facetów też poznaję. No, mega dużo ludzi tu z Nowego Jorku poznaję. I najlepsze, że jeszcze żaden mi nie powiedział, że Nowy Jork jest super. Wszyscy mówią, że ja bym chciał pracować i żyć w, no, w Europie, nie? Wszyscy mi tak mówią. Wszyscy mi mówią, że Nowy Jork jest do dupy, jest brudno, śmierdzi, dużo bezdomnych, drogo, ciężko ze wszystkim, wszystko drogie, mało się zarabia i że Europa jest tysiąc razy lepsza, tysiąc razy lepszy vibe, tysiąc, tysiąc razy lepsze wszystko. I oni chcą w przyszłości żyć w Europie, nie? Wszystkich, których spotykam, mówią, że oni chcą żyć w Europie. Więc tak naprawdę kiedyś ludzie emigrowali do Stanów, A teraz ludzie emigrują do Europy ze Stanów, nie? Rozumiecie, jak to jest? Czyli Stany nie są takie kolorowe i zajebiste, jak to zawsze malowano nam w głowę od dzieciaka. Bo tak naprawdę ludzie stamtąd, których poznaję, tacy normalni ludzie, nie mówią o milionerach, co malują ten obraz z pięknych Stanów, albo o bezdomnych. Tylko mówię o tej średniej klasie, takiej jak my, normalni ludzie po prostu, pracujący i tak dalej, i tak dalej. Oni wszyscy chcą spierdalać do Europy, wszyscy, których poznaję. A poznałem ich bardzo dużo póki co. Więc morał z tego jest taki, że Europa jest zajebista, a Stany nie. Co wam poradzę, mordy, niech przyjeżdżają. Paszporty, wiza. Oni w ogóle zdziwieni, że ja bez paszportu jestem. Mówię, po co mi paszport, jak to jest Unia Europejska, kobieta, ja sobie jeżdżę tutaj wszędzie, gdzie chcę i sobie dowód pokazuję w razie co. O, ona ten. Pamiętam, ona przyjechała, idzie do łazienki i zostawia wszystkie rzeczy, a, i bierze wszystkie rzeczy z sobą. Idzie do łazienki i bierze wszystkie rzeczy, nie? Ja mówię, ty, gdzie ty idziesz z tymi rzeczami? Ona do łazienki. A ja mówię, ej, to jest Europa, możesz to zostawić, tu nikt ci nie ukradnie. Telefon zabierz i portfel, a nikt ci majtek i skarpetek nie ukradnie, czy butów, czy coś, co nie? Jest na to takie prawdopodobieństwo, że żadne. A ona mówi do mnie, u, w Stanach to by skarpetki nawet ukradli. Ja mówię, no widzisz, ale to jest Europa. No, i była zdziwiona, zostawiła i poszła. Dobra, mordo, odpocząłem, bo jestem gruby i musiałem odpocząć chwilę. Kurwa, nie mam siły. Idziemy dalej. Ogólnie z takich ciekawostek o Hiszpanii, to co widziałem w Barcelonie i widzę też w Madrycie, mogę wam powiedzieć, że tu w nocy, po północy wyjeżdżają takie wielkie auta na ulicę i jeżdżą i goście wychodzą z wężem, z wodą i sprzątają ulice i chodniki, nie? Leją, to jest kraj marnowania wody. Leją po chodnikach i po ulicach i wiesz, to jest takim mega mocnym ciśnieniem, takim karcherem i leją i wiesz, wszystkie pety, wszystkie śmieci są sprzątnięte, jest czyściutko na drugi dzień i ładniutko. I całą ulicę leją, wszystko, chodniki w wodzie, ten, ulica, chodniki, takie te słupy, wiecie, ścianę, wszystko tak leją wodą, nie? Codziennie to robią. I nie tylko w Madrycie, ale w, ogólnie w Hiszpanii, bo w Barcelonie też to widziałem. A my aktualnie znajdujemy się pod stadionem Realu Madryt, co nie? Tak zwanym Santiago Bernabeu. Patrzcie. Ale duży, co?
Sacó el del Barça, no, que se estropea el móvil. Se estropea, se estropea.
Ja, si, si.
Con esa camiseta se estropea.
<laughs> Patrzcie.
Oye,
Santiago Bernabeu.
si vamos a Barcelona con esta camiseta nos pegan.
I don't understand Spanish.
Pero nosotros aquí no, nosotros a todos amigos.
Oh.
Porque se, porque se espabile.
Yeah, I don't understand. I am from Poland. Look, Lewandowski.
Lewandowski.
Lewandowski is the best football player in the world.
Yeah, yeah.
No, także mnie zaczepili. Mówi, że nie mogę tu być w tej koszulce coś tam. Co nie mogę, jak mogę. Robert Lewandowski może wszystko.
Barcelona.
Ja, Barcelona, sí, amigo. Tu mi się wydaje, że jest oficjalny sklep. Nie wiem, co to jest.
Eh, cómo mola, ¿eh? Mola el estadio.
Ja, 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 sí, amigo. I nie wiem ten, co tam ten. Nie wiem, co tam ogólnie się dzieje za bardzo. Ale no nie wiem. Obszedłem to dookoła i tu nic ciekawego nie ma. O, media. Patrzcie tu. Media Accreditation. Media Accreditation. To dla mnie. Wchodzę tam. Sorry. Do you want massage? five euro? Okay. Hey, sorry. Sorry. Do you want massage? five euro? Okay. Ej, ludzie nie chcą masażu, kurwa.
Yes.
You? You? Ej, znalazłem dziewczyny, którym zrobię masaż. O fuck, on się wyjebał. To są dziewczyny, którym zrobię masaż zaraz, co nie? Zajebiście, będzie pięć euro.